Hi YouTubers! Witam we wtorek. Dziś pokażę Wam, jak zrobić mega pancake'i, takie naleśniki bez mleka. To jest dla tych osób, które też uwielbiam, tak jak moja żonka, a nie mogą jeść mleka. Ja też Was kocham, nie martwcie się, więc dziś specjalnie dla Was zrobię takie mega naleśniczki. Przepis jest od mojej kochanej żony. Tak, kocham ją. Dobra, przestańmy już słodzić, zaczynajmy. Wrzucamy dojrzały banan do środka. Dajemy dwa jajka. Hup. Uuu, Jezus, jakie śmieszne, co to powstało. Ej, ej, bez, bez bereźni, bo to robimy teraz naleśniki, a wy tylko jedno w głowie. Jezus, jak tu można z wami gotować?
To była zła kolejność, Dariusz.
Dwie łyżki mąki. What? No i tak łyżeczkę cynamonu. Teraz wszystko blendujemy. Chwila prawdy, dajemy troszkę oleju. Dotknąć czy nie?
Nie.
Nie dotykać, nie pamiętajcie, że nie wolno dotykać. Przyłóżcie tak lekko rękę i nie, nie, nie róbcie kropelkami wody, bo zazwyczaj to, to pryśnie olej w twarz. Tak przekładacie, zobacz Karolinka.
I później będziecie mieć ślady jak Darek.
Ale to jest od czego innego. I czuć po prostu, że jest cieplutko. Lejemy troszkę. Są wysokie lekko, widzicie? Robią się wysokie. Teraz będą takie ładne, okrąglutkie. Smażyliśmy je. Eee, one się po prostu idealnie udają. Są po prostu zarąbiste. Musicie oczywiście uważać z ogniem, jak wszyscy. Teraz będziemy je przekładać. To jest takie idealne śniadanie, żeby komuś podać właśnie ładnie. Podamy truskawki. Możecie podać syropem klonowym, czekoladą. To akurat mam wiśniowy syrop. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Nic nie widzieliście. Moi drodzy, jeżeli zrobiliście już jakieś śniadanko z mojego tygodnia, to dajcie koniecznie foteczkę na Insta. A ja zabieram się za wcinanie. Jeszcze nie mogę tego ładnie zepsuć, bo muszę mi zrobić jeszcze foteczkę. No to już by było chyba tyle na dziś. Trzymajcie się. Pozdro D G.